Gratulacje.
Już.
Podobno dyrektor administracji lotniska i turystyki za tobą podążał 10 punktów więcej zdobył.
Tak, słyszałem,
Już mówię, cytowaliśmy Piotra Ćwielanka. Niedziela, godzina 17, pogoda nie sprzyja gry w piłkę. Ale dobrze, gratulujemy. 251 punktów. Sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej Maciej Sawicki, a Tomek Rząsa tak się niespecjalnie kwapi do tego, żeby się sprawdzić. Boisz się rywalizacji?
Nie boję się rywalizacji, natomiast czekam na odpowiedni moment, jak zaczniemy się rozgrzewać, to wtedy zrobię taki
A to wtedy możesz mieć przewagę, bo przypominamy, że o 17 będzie tutaj mecz reprezentacji Polskiego Związku Piłki Nożnej.
A na boisku numer 1 po
Maciej Sawicki będzie grał w pierwszym składzie, Tomasz Rząsa też, z tego co zdołałem ustalić u selekcjonera.
Hołka. Się spotkanie numer 3, Francja-Włochy.
Wy tego nie wiecie, ja to wiem. Także miejsce w pierwszej szóstce jest. Miejsce w pierwszej szóstce jest, a zagracie w cztery. No ale bywa.
A Łukasz, twoi rozmówcy byli niezwykle skromni, jeśli chodzi o tę liczbę punktów zdobytych. To są naprawdę bardzo dobre wyniki.
Na boisku numer 1 kolejna bramka.
Ja myślę, że ktoś dopóki się sam nie przekona, jak to wygląda, to może podchodzić do tego, powiedzmy sobie, z dystansem, ale... Łukasz, boisko jest wbrew pozorom śliskie, zaliczyłem niezły wypadek na driblingu.
Słuchaj,
Troszkę straciłem na czasie, ale co zrobić, trudno bywa. Źle dopasowałem obuwie, to się zdarza.
a tak widziałem, że ty zaliczasz każdą dyscyplinę po 6-7 razy i uzbierasz w końcu 1000 punktów. Jak teraz wygląda sytuacja?
Nie, ja zachowuję tutaj rozsądek i tylko pierwsze podejście się liczą. Resztę robiłem tylko już dla własnej po prostu tutaj idei pogrania chwilę w piłkę.
Dyskutowaliśmy tutaj z Maciejem Sawickim o tym jego wyniku. Czy to jest wynik dobry, czy zły, czy bardzo dobry.
To jest bardzo dobry wynik. Już w tej chwili wiem to, bo sprawdzaliśmy dokładnie, jak wygląda klasyfikacja. Nie chcę o tym mówić, dopóki nie będziemy mieli oficjalnych wyników. To rzeczywiście jest najlepszy, ale można spokojnie stwierdzić, że to jest wynik, który plasuje. No nie chcę za wiele zdradzać, ale pierwsza piątka.
Pierwsza piątka.
Ostatnia minuta meczu.
No, gratulacje.
Dziękuję i czekamy na bezprawny Stefana Majewskiego, bo mi już się pojawił tutaj na...
A ja czekałem, czekałem właśnie na Stefana Majewskiego, żeby w końcu do nas dotarł.
Jest.
Trenerów jednak
Stefan Majewski, dyrektor sportowy Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Ale pan Stefan jest zupełnie piłkarskim.
Idziemy na boisko numer 2.
Zapraszamy bardzo serdecznie.
A i na boisku numer 2, piękna bramka.
Też muszę powiedzieć, gra w drużynie Polskiego Związku Piłki Nożnej. Pozycja stopera, odpowiedzialnie pilnuje tyłu. Gdzieś dużo takich taktycznych podpowiedzi dla innych piłkarzy. A ja już witam serdecznie Stefana Majewskiego, jak zawsze w uroczym towarzystwie. Witam serdecznie.
Uwaga, ostatnie 3 minuty meczu.
Oczywiście
Następny meczu na boisku numer 1 przygotowuje się reprezentacja Polski i Włoch.
w ten sposób. Mamy wspaniałe trzeba ich coraz więcej namawiać, żeby było ich coraz więcej, ale to, co widzieliśmy na duży optymizmem, że to trzeba robić i z wielką ochotą.
I uwaga, stop! Kończymy mecze. Na boisku numer 1 Polska z Francją. Zaraz będziemy wiedzieć, ile bramek.
Nie tylko dzieci, panie Stefanie, nie tylko dzieci. Starsi dali się tutaj też niesamowicie wkręcić w tę piłkarską zabawę.
Reprezentacja Polski chwilę sobie odpocznie, a reprezentacja Włoch się rozgrzeje.
Tylko kręcili się, dlatego że dzieci nie pozwolili.
Właściwie ja się z tym zgodzę, tak przy okazji skorzystaliśmy. No dobra, spróbuję pan.
Niestety nie, bo zdrowie przyjechałem, a słyszałem, że jestem powołany, dlatego spóźniłem się i nie wiem, czy będę w składzie w ogóle wyjdę. Dlatego muszę szybko złapać do drużyny.